Maryjo, coś jest w niebie, spójrz na nas u Twych stóp. Należeć my do Ciebie pragniemy aż po grób. Błogosław Pani nas, dziś ślubujemy wraz, że wiernie będziem służyć Ci, Maryjo, w każdy czas. Błogosław Pani nas, dziś ślubujemy wraz, że wiernie będziem służyć Ci, Maryjo, w każdy czas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Matko Najświętsza, przychodzimy do Ciebie w to majowe popołudnie, aby w Twoje ręce składać wszystkie sprawy, które nosimy w naszych sercach, nas samych, naszych bliskich. Chcemy powierzać szczególnie nasze drogie mamy. Chcemy modlić się za wszystkie żyjące mamy, za mamę Anetę, za Eugenię, za Agnieszkę, za Różę, za Sabinę, za Agnieszkę, za Janinę, za Mariolę, za Marię, za Magdę, za Krystynę, za Władysławę, za Helenę, za Genowefę, za Annę, za Elżbietę, za Jadwigę, za Agnieszkę, za Dorotę, za Stanisławę, za Barbarę, za Genowefę, za Teresę, za Annę, za Elizę, za Czesławę, za Joasię, za Helenę, za Hildegardę, za Janinę, za Elżbietę, za Krystynę, za Irenę, za Dorotę, za Małgorzatę, za Małgorzatę, Chcemy polecać także wszystkie zmarłe mamy, zmarłą Elżbietę, zmarłą Karolinę, zmarłą Stefanię, zmarłą chrzestną Janinę, zmarłą Cecylię, zmarłą Mariannę, zmarłą Helenę, zmarłą Mariannę, Bożenę, zmarłą Zofię, zmarłą Stanisławę, zmarłą Mariannę, zmarłą Genowefę, zmarłą Weronikę, zmarłą Gertrudę, zmarłą Danutę, zmarłą Katarzynę, zmarłą Stefanię, zmarłą Genowefę, zmarłą Kamilę, zmarłą Mariannę, zmarłą Rozalię, zmarłą Anastazję, zmarłą Helenę, zmarłą Gizelę, zmarłą Waleskę, zmarłą Bronisławę, zmarłą Agnieszkę, zmarłą Stefanię, zmarłą Teresę, zmarłą Weronikę, zmarłą Helenę, zmarłą Anielę, zmarłą Helenę, zmarłą Janinę, zmarłą Antoninę, zmarłą Michalinę, zmarłą Franciszkę, zmarłą Janinę, zmarłą Janinę, zmarłą Helenę, zmarłą Marię, zmarłą Bronisławę, zmarłą Katarzynę i zmarłą Janinę. W intencji tych wszystkich mam, żyjących i tych, które przekroczyły już granicę śmierci, chcemy wyśpiewać litanię loretańską.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko sprawiedliwości i miłości społecznej, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, Módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona,
o Pani nasza, orędowniczko nasza,
pośredniczko nasza,
pocieszycielko nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pieśń na wystawienie Najświętszego Sakramentu.
Pokarmie aniołów, Tyś życia jest zdrój, ratujesz od śmierci nas wierny lud Twój. Słabych powołujesz, raj im obiecujesz, pokrzepiasz ich w walce, słodzisz życia znów. Ty czekasz grzesznika w łaskawości swej, przebaczasz, gdy zwierza dobroci się Twej. Lecz duszę wybraną z miłością nieznaną przyjmujesz i cały oddajesz się jej.
Panie Jezu Chryste, podczas ostatniej wieczerzy obiecałeś apostołom zasmuconym zapowiedzią Twego bliskiego odejścia ze świata Pocieszyciela, Ducha Świętego. Powiedziałeś: ja będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy. Twoja obietnica się spełniła. Duch Święty napełnia Kościół i nim rządzi. Zespala go i jednoczy, zstępując nieustannie przez sakramenty, uświęcając chleb i wino, aby się stały ciałem i krwią Twoją, i uświęcając tych, którzy je przyjmują.
Wierzymy, że Duch Święty, który mieszkał w Twoim świętym człowieczeństwie, mieszka i w nas i jednoczy nas z Tobą i Ojcem. Niechaj Jego łaska nieustannie uświęca Twój Kościół i prowadzi do pełnej jedności z Bogiem Ojcem. Będziemy powtarzać: Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Ześlij, Panie, Ducha Twego, aby Kościół nieustannie odnawiał się i odmładzał. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Wejrzyj, Panie, na wszystkich, którzy noszą imię chrześcijan, aby Duch Święty doprowadził ich do jedności. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Jezu Chryste, wiekuisty pasterzu, obdarz mądrością i rozwagą naszych pasterzy, aby prowadzili nas skutecznie do zbawienia. Panie Jezu,
uświęć nas w Duchu Świętym.
Panie Jezu, udziel Ducha Świętego diakonom, którzy przygotowują się do święceń prezbiteratu. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Daj nam szczerą miłość, abyśmy się wzajemnie po bratersku miłowali.
Panie Jezu,
uświęć nas w Duchu Świętym. Panie Boże, Ty zesłałeś Ducha Świętego na swoich apostołów. Spełnij ufne prośby Twojego ludu, a skoro dałeś nam łaskę wiary, obdarz nas również jednością i pokojem przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Powierzajmy wszystkich zmarłych, naszych krewnych, przyjaciół i znajomych, wszystkich zmarłych parafian, dusze w czyśćcu cierpiące. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pieśnią prośmy o Boże błogosławieństwo.
Pokłon Tobie, o anielski chlebie, Boże Zbawicielu, wielbim Ciebie. Święty, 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 Boże niepojęty, Bądź pochwalon na wieki w przenajświętszym sakramencie.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoc przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony Przenajświętszy sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony Przenajświętszy sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony Przenajświętszy sakrament, ten niebieski Maryjo, majowy kwiecie, Ciebie znów pozdrawiamy, co się zieleni na świecie, pod Twe nogi składamy. Co się zieleni na świecie, pod Twe nogi składamy. Panno, Tobie poruczamy to, co kwitnie w przyrodzie. Umieść nas Ciebie błagamy, kiedyś w rajskim ogrodzie. Umieść nas Ciebie błagamy, kiedyś w rajskim ogrodzie.